Cześć, witajcie w kolejnej części vloga Moje pięć minut. Dzisiaj oczywiście kontynuuję pracę nad moimi błędami, moimi problemami w kodzie. Dlatego zapraszam Cię na kolejne pięć minut pracy. Wczoraj miałem taki problem, tak? Coś tutaj mi krzyczy do e, odnośnie e, aut-, AutoFaca, tak? Więc z tego, co mi się wydaje, trzeba dodać referencję, a raczej zainstalować um, AutoFaca w wersji jeden dwa. Widzę, że jest nowsza wersja, ale nie będę aktualizował, bo w sumie nie jest mi to potrzebne, po prostu doinstalowuję pakiet. Zobaczymy, czy to jest ten problem. Prawdopodobnie tak. Więc w momencie, kiedy mi tutaj to już się przeprocesuje, a, pre-release miałem zaznaczony, to może wersja <clears throat> w sumie nie, jest pięć jeden trzy najnowsza. E, to spróbujemy uruchomić. Run all. AutoFac został zainstalowany i prawdopodobnie to jest problem e, właśnie takiej natury, więc testy, myślę, przejdą. A jak przeszły, no to super, to znaczy, że moja poprawka działa. I od razu sobie zaaplikuję to do Pomodoro Work Test, czyli też zainstaluję AutoFaca. I jeszcze widzę, że tu jest błąd, bo nie ma modułu. Ja już powtórzę, dla widoków moduł rejestracji oparty o ten, który jest w warstwie infrastruktury, jest ok, ponieważ ja potrzebuję produkcji widoków, tak? Czyli one muszą zostać przeprocesowane przez Event Listener. Prze-, przez Event Listener. Natomiast w przypadku komend to jest niepożądana sytuacja i będę musiał jeszcze tutaj popracować i coś po prostu przygotować. Coś zrobić. Dobrze, to teraz te testy. Jeszcze sobie odpalę testy z Pomodoro Work.
I zobaczymy, co będzie. Komendy nie powinny przejść, czyli zmianę stanów. Ale tego nie testowałem. Ok, mam zielone, jest super. <clears throat> No i teraz kwestia tych komend. Czyli a tutaj jest ten mój test. Aha, bo tam jest jeszcze jeden problem, który będę musiał rozwiązać, ale to nie dzisiaj. Na pewno nie dzisiaj. E, jeszcze raz te komendy, tak? Czyli ja tutaj musiałbym skorzystać ponownie z kontenera zależności, tak żeby to wszystko porejestrować, ale troszkę w inny sposób. Ok. Więc tutaj rejestruję konkretny moduł, tak? I tu jest właśnie ten, ten event, tu jest ten event bus, nie event bus, tu jest event listener. I teraz w komendzie chciałbym zrobić też rejestrację i też warto byłoby pewnie skorzystać z takiego mechanizmu. Dobrze, zrobię wszystko tak samo prawie, z tą różnicą, że ten po prostu moduł będę musiał sobie będę musiał sobie mm, przygotować osobno. Tu mam rejestrację modułu i tutaj sobie już pobieram z kontenerka. E, co tu jest jeszcze w tym teście? Chyba nic więcej. Mogę sobie core'a się pozbyć. Tutaj jakieś extensiony, to jeszcze wykasuję. I teraz normalnie zapodałbym tutaj e, ten moduł. Czyli gdzie on tu jest? Sound Infrastructure. A ja sobie pozwolę po prostu przekopiować. I to będzie fejkowy moduł, czyli sound, sound module. I on będzie znajdował się state change. Ok, może się uda na szybko to zakodować, tak żeby zadziałało. Ok, czyli to będzie taki moduł.
W sumie to nawet mógłbym użyć nawet nie sound module, tylko samego module i w każdym elemencie go implementować. Nie, zostawię sound module, żeby było wiadomo. I tak jak tu wspominałem, tego nie ma. Referencje muszę pododawać do testów. Czas już się skończył, ale ja sobie pozwolę przyciągnąć, tak żeby zweryfikować, czy to przejdzie. Ja teraz będę chciał rejestrować sound module i tu też. Command test, czyli mam e, taki sam moduł jak tutaj, tylko to oczywiście to trzeba utrzymywać, nie? Nie ma rady. Z tą różnicą, że e, z tą różnicą, że nie rejestruję event listenera. Zobaczymy, czy test przejdzie. Jak przejdzie, to jutro dokończę. State change. Jest dźwięk, ale błąd jakiś tutaj się wrzucił. Ok, timestampy się nie zgadzają. No ale ruszyło. Dobra. Więc dzisiaj udało się zrobić jakiś krok naprzód. Wpadł mi teraz też pomysł, jak to mniej więcej zaimplementować dla komend. Widoki, testowanie widoków już działa, więc a dla komend będzie po prostu osobny do testów moduł do rejestracji zależności. No i tyle. Jeżeli ten problem rozwiążę, to pozostanie mi tylko rozwiązanie tego drugiego problemu, gdzie to te eventy nie dochodziły. Być może to będzie trudniejsze, bo tam jest opóźnienie dwudziestu pięciu minut, tak? Czyli po dwudziestu pięciu minutach powinno to przejść. Oczywiście ja nie mogę tyle czekać, muszę mieć to skrócone. Być może w ogóle nie powinno tam być żadnego opóźnienia. Jeżeli ja bym sobie wykorzystał kontrolowanie e, czasem R X-ów, to może by się dodało. Dobrze, ale to nie jest rozkmina dzisiaj, więc e, na dzisiaj już tyle. Dzięki za oglądanie. Jak Ci się podobało, to łapka w górę, subskrypcja kanału też mile widziana. I zapraszam oczywiście do kolejnej części moich pięciu minut jutro. Dzięki, cześć.